Witajcie moi kochani na moim kanale, a to jest kanał o zdrapkach i ja dzisiaj poprowadzę ten filmik dla Was z chęcią. A mamy oto takie zdrapeczki. Jest większość za 10 zł, do tego dwie po 5, jedna brylanty za 30. To co, moi drodzy, mi nie zostało nic innego jak zaprosić serdecznie na ten odcineczek i zaglądnijmy wspólnie, co właśnie w tych zdrapeczkach można dzisiaj wydrapać. To co, zapraszam na film, a ja na stół kładę zdrapeczkę za 5 zł. I jest to morze kasy, czy ja to muszę powiększyć troszeczkę ewentualnie. <clears throat> Zdrapaczek znany, na pewno sobie przypominacie. Mam nadzieję, że będzie dobrze drapał. To co, zaczynamy i zdrapeczka za 5 zł, morze kasy. A w niej mamy oto wygrywające liczby. I to są nasze wygrywające liczby. Jak i do tego pierwszą twoją liczbą jest liczba 6, której nie ma. Do tego mamy następnie 31, jak i 27. Dwie jedynki, a na dole mamy takie oto liczby. 26 się zaczęło, 24, jak i 16, do tego 21 i na końcu mamy 28. Niestety zdrapeczka ląduje na lewo, ale to nic. Za to mamy zdrapeczkę za 5 zł. Morze kasy po raz drugi. Dobra, mamy to. I w wygrywających liczbach pierwszą jest 27, jak i liczba 7 do tego. Tu jest 36 nawet. Liczba 2 oboczek i 12. Przechodzimy niżej i mamy 11, 3, 13 i na pewno będzie 31, 32. To były zdrapeczki za 5 zł. Następnie mamy mega pensję za dyszkę. Świecąca zdrapka. Jak najbardziej do zdrapaka pasuje.
A może w ten sposób. O, zobaczcie, screeny można robić. I jedziemy z wygrywającymi liczbami, a to jest zdrapka z numerem 15. Ok. I tu mamy tak, dwie trójki na dzień dobry, do tego czwórkę, szóstkę, dziewiętnastkę i 45 oboczek, następnie 2. Tu się wkradła 37, liczba, której nie ma u góry, 35, do tego jest 26, jak i 42. Oboczek i tak, 23, nic nam nie mówi, 14, symbol 46, jak i 7. Niestety nic nam nie mówią te liczby, 49, 39, 15, do tego 11 i 38. I tym samym dziękujemy za występ tej zdrapeczce. A w kasie Deluxe z numerem 20 mamy oto takie wygrywające liczby. Właśnie je drapiemy. Ok. Jak i w Twoich liczbach pierwszą liczbą jest 28. Czyż to nie jest cudownie? Do tego 23. Ale to nic, my drapiemy dalej. Nawet się nie zastanawiamy. 22, do tego jest 26. Przechodzimy niżej i tu jest dwójka, czwórka. Tak, tu jest 37. Wcale się nie pomyliłem. Do tego jest 32, jak i dwie trójeczki. Jest to taki oboczek 18, 36, 11 i 19, jak i 38. To co? Zaglądamy, co nam daje ostatnia linia. I tu jest 24, 8, 39 i 13. Czyli co? Wszystko jasne. Dziękujemy zdrapeczce. A my witamy jubilotkę z numerem 3. I to są nasze wygrywające liczby. Szumi zdrapaczek.
I pierwszą liczbą jest 40, jak i obok jest trofeum. A trofeum mówi nam o tym, że wygrana jest mnożona razy 2, do tego jest 36, 15, jak i trójeczka. Do tego mamy 7 i jest trofeum po raz drugi, czyli jest to bardzo elegancko. Moi drodzy, jeżeli przypadkiem oglądasz ten film, zaryzykuj, zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, napisz komentarz. Bardzo, bardzo będę się cieszył z tego, czyli będę szczęśliwy. A pooglądać sobie można zawsze kolorowe zdrapki dla odskoczni, nie? 28, jak i 26 jest to następna wygrana. I dla ciekawości odkryję tą liczbę, czyli mamy 10 zł po 26. Do tego jest 1, 25, 37, 6 liczba, 32, której nie ma, 14. Następnie mamy dwie dwójki, liczba 30, 24, czwórka, jedenastka. I tu już dalej nie ma nic. To co, moi drodzy? Sprawdźmy, co mamy pod trofeum pierwszym i tu jest 10 zł razy 2, jak i pod drugim trofeum również 10 zł razy 2. I to jest bardzo cudownie. Mamy wygraną, dwa trofeum i dycha. Super. Ale kochani, to jeszcze nie jest koniec zdrapywania. Nam zostały jeszcze oto te trzy zdrapki, które mam w ręku i ta na stole. Nie odchodźcie, zostańcie razem ze mną. Sprawdźmy, co tu można jeszcze wydrapać ciekawego. I jedziemy. I tak, na dzień dobry 23, 29, trójka, 48 obok, 40 nie ma. Niżej 14, dwie trójki, 45, symbol, dwie dwójeczki, dwie czwórki, 8 liczba, 34, 47, 11, a na samym dole mamy tak 16, do tego 31, 41 obok, jedynki nie ma i 46 również nie ma. I to się zgadza wszystko.
Ale za to mamy Kasa Deluxe z numerem 23 i oto takie liczby wygrywające. Dobra. Jak i pierwszą twoją liczbą jest liczba 12. Następnie mamy 2, 38, 28, 19, 26, 14, oboczek 36, 17, dużo oboczków, 25, a niżej mamy 37, niestety trójka, jak i 15, siódemka i liczba 31, a niżej coś mi się, kochani, przypomniało, ale niestety nie mógłbym o tym opowiedzieć. 32, 11, 5, 8. Nie. Dobra, muszę się uspokoić, bo... Dobra, jedziemy dalej. Mamy mega pensję z numerem 13. O, 13 może być ciekawie. Nawet światełko podpasowało do tej zdrapki, czyli musimy ją szybko wydrapać. I to są nasze wygrywające liczby, a pierwszą liczbą jest 47. Jak i liczba 8, do tego mamy 26, 13 i 46, 28, 6, 23 i symbol mega pensji 15, nie widzę, 4, dwie trójki, jak i 39, 5, 6, 18 obok i 38. Nie ma tej liczby. Sami, moi drodzy, widzicie, jest tu C i G. Dobra. To co na deser? <clears throat> Brylanty z numerem 1. U, ciekawe. Czyli brylanty numer 1. I od razu bierzemy się do drapania. Mamy 30 gier, bonus jako 31. A tu musimy wydrapać 3 identyczne symbole. I wtedy mamy wygraną. Jesteśmy przy czwartej grze podkowa. Tu jest sztabka, czekolada, moneta, worek, dzwonek, cicho, cicho i róża do tego.
Dobra. Kolczyk, jak i prezent. Następnie mamy i gra 12. Takie oto symbole. Tu jest tron. A w grze 14 mamy oto taki symbol. Jest to torba. Ok. Kluczyk. My drapiemy zawzięcie dalej, nie poddajemy się. A nuż widelec nam się coś trafi. Dzwonek. I tu widać okulary, jak i takie oto symbole. Moneta, torba, garnek. Mamy 4 gry i bonus jeszcze do otwarcia. Podkowa, kluczyk, minka, garnek, a bonus bym ominął. A w bonusie, uwaga, jest to gwiazda, czyli świeci na niebie gwiazdko kochana. Drapeczka ląduje. To co? Jubilotka na plus. I to jest cudownie. I tym samym, moi drodzy, trzymajcie się. Dziękuję za dzisiejsze spędzenie czasu ze mną. Ja wracam do swoich zajęć. Hej, do następnego razu.